No siemanko, siemanko widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i w końcu witam na moim serwerze, czyli oczywiście na my m c kropka p l. Widzowie, wystartowała nowa edycja Box P V P, jak widzicie, e, nagrywam to o godzinie dziesiątej rano, jest bardzo dużo ludzi. Na samym trybie Box P V P gra ponad trzysta osób, więc no mordeczko, jeśli ty jeszcze nie wbiłeś, no to ogarnij się i zapraszam serdecznie. Widzowie, w dzisiejszym odcinku zaczynamy przygodę. Zaczynamy przygodę e, na drugim koncie, jak widzicie, mam nick ProKamper i będziemy sobie po prostu zaczynać. Będziemy tworzyć jak najlepszą postać, totalnie od zera, e, wszystko będę nagrywał, więc wydaje mi się, że to będzie bardzo ciekawe, ale na samym początku, widzowie, sto trzydzieści łapek, no i jutro wlatuje kolejny odcinek o godzinie piętnastej, bo ro rozwalacie system tymi lajkami, a robimy daily i co dziesięć łapek kolejny dzień się powiększa, wiecie, o co chodzi, więc teraz sto trzydzieści łapek, jutro odcinek, pięć ostatnich subskrybentów pojawia się na ekranie, zostaw suba, gościu, no i widzowie, jako jeszcze jesteśmy na MyMC, e, napiszcie swój nick w komentarzu i jakiś fajny komentarz do tego, e, do wylosowania jest pięć rank M V I P na nową edycję, no i widzowie, dobra, nie przedłużając, nie przedłużając tutaj jesteśmy na ProKamperze, czyli na koncie, na którym nic nie mam, no to wydaje mi się, że na sam początek przydałoby się tutaj rangę kupić. Yy, taki plusik jest teraz, że każdy zakup z kodem KaMpeRR jest tańszy niż normalnie na sklepie, czyli osoby, które kurczę oglądają Kamperka, mają lepiej, więc widzowie, ja sobie w tym momencie tutaj szybko doładuję i, i, i kupimy rangę, więc wchodzę na stronę my m c kropka p l, wybieram rangę, muszę podać nick gracza, mamy oczywiście nick ProKamper, przelew, no i widzowie, mamy ProKamper zakupił rangę M V I P, więc ranga została zakupiona taniej niż normalnie, bo z kodem KaMpeRR oczywiście, więc wydaje mi się, że naprawdę petarda. E, no i co, widzowie, no mając już rangę, zaczynamy, zaczynamy, zaczynamy rozgrywkę. W ogóle tu jest strefa A F K, pamiętajcie o tym, jak będziecie grać, bo na przykład jak idziecie sobie na obiad czy coś, można pójść sobie na tą strefę A F K, no i tutaj będziecie dostawali normalnie e, kluczyki do skrzynki, nie? I zawsze sobie coś tam można zdobyć tym, że się awczyło, wiecie, o co chodzi. W ogóle kurde, ile ludzi mi gzy napisało, widzowie, ile ludzi mi gzy napisało, no to bardzo, ależ to bardzo miło. W ogóle pokażę wam totalną nowość, która wydaje mi się, że jest bardzo fajna na naszym serwerze. Oczywiście poczekajcie, odbiorę sobie kitem V I P-ka, zakładamy secika, elytrę, koksy, refile. Yy, wydaje mi się, że na początku, wiecie co, widzowie, ja bym poszedł na strefę bezpieczną i sobie tutaj wykopał chwilkę itemków, żeby yy, zdobyć fajerwerki, bo będziemy na pewno musieli dużo uciekać dzisiaj, bo zaczynamy tak naprawdę z opóźnieniem. No i też co jest fajne, co dodaliśmy, widzowie, no to oczywiście to, że jak sobie kopiecie na przykład emeraldy, to automatycznie wszystko się przerabia na, na te odłamki, nie? I nie, i nie musicie się z tym bawić ręcznie, tylko to się wszystko przerabia, no i wydaje mi się, że to jest naprawdę, naprawdę y, spoko. No ale wracając, musimy na pewno kupić sobie troszeczkę y, fajerwerek, bo dodaliśmy coś takiego jak balony na mapie i na tej balonach y, są generatory miodu, z którego tak dużo itemów dropi, w sensie, wiecie, tych srebrnych odłamków, że y, to będzie nasz priorytet w serii, której po prostu lecimy od zera do koksa. Ważne moim zdaniem też jest to, widzowie, że musimy się zastanowić porządnie, co robimy jako pierwsze. Czy pierwsze y, lecimy w miecz, czy pierwsze lecimy w kilof, czy co? Ja osobiście chyba bym w miecz leciał totalnie, żeby być takim, wiecie, koksem, żeby po prostu zabijać ludzi y, na strzała, ale pokopałem sobie dosłownie chwilę, mamy dwadzieścia dwa odłamki od razu złoto i czy my Możemy od razu lecieć już w lepszy miecz? Tak, zobaczcie to, widzowie, kopałem dosłownie chwilę i już mamy lepszy miecz, nie? I no nawet całego generatora nie wykopałem. Ej, no to bardzo, ależ to bardzo łatwo się robi tego ekwipunka całego. Ale ciekawi mnie, bo najlepszy jest secik szesnastka. A nie, one są wyłączone, dobra, te, to są wyłączone villagery, czyli najlepszy jest dziewiąteczka, no to nie, no to dziewiąteczkę, widzowie, bardzo, ależ to bardzo łatwo jest wbić. Tak mi się wydaje, że ludzie już mogą mieć full sety dziewiątki. Dobra, brakuje jakiegoś żarełka. No i ja troszeczkę za dużo gadam, widzowie. Musimy pójść na te, yy, na te balony, które chciałem wam pokazać przede wszystkim. Tylko wydaje mi się, że jeszcze troszeczkę potrzebujemy fajerwerek. Dobra, z dwa staki nam raczej wystarczą. Kurczę, zastanawiam się, czy ja bym potrzebował antykobweba. No mam nadzieję, że widzowie nie zginę. Yy, jesteśmy w ogóle na C H dwa aktualnie, więc spoko. I tutaj już cała mapa jest zabudowana jakoś dziwnie. Na miodach to pewnie jest bardzo dużo ludzi. Miodki są, widzowie, w takich, o, w takich miejscach, w takich balonach widocznych. Mam nadzieję, że ten ziomal nie będzie mnie bił, bo tutaj jak kopiecie, to zobaczcie od razu to. Jeden, jeden miodek się przerabia od razu na y, czternaście srebrnych odłamków. No i widzowie, tak sobie chwilę pokopiecie te miodki na balonach. Tych balonów jest bardzo dużo, to jest y, ważne, nie? W sensie, no nie bardzo dużo, ale jest ich sporo, nie? Można sobie tak polatać i wiecie, no teraz na przykład ja sobie korzystam po prostu, bo tutaj nikogo nie ma. I wydaje mi się, że to będzie najlepsza opcja. Wiecie co, widzowie? Ja sobie tak chwilkę pokopię, zobaczę, ile mi się uda w ogóle y, zebrać tutaj itemków. Ej, zauważyłem jedną dziwną rzecz. Mam jedną śmierć, a ja nie zginąłem ani razu, bo dopiero wbiłem na odcinku. To o co tu chodzi? Chyba jakiś błąd się wkradł. I ogólnie, widzowie, zastanawiam się nad tym, co się bardziej opłaca kopać. Czy ten miód, czy w sumie ten kwarc? No bo za blok kwarcu mamy cztery odłamki. No za jeden blok miodu mamy dwanaście odłamków. Tylko jeden, y, w sensie trzy bloki kwarcu wykopie się, wydaje mi się, szybciej niż jeden blok miodu, więc nie, w sensie nie wiem, czy rozumiecie moje obliczenia, okej? Ale według mnie brzmi to bardzo mądrze i zastanawiam się, kurde, czy faktycznie le- nie lepiej tego kwarcu sobie pokopać. Pokopałem dosłownie chwilę, jakieś tam przedmioty mamy. Wydaje mi się, że kupimy sobie totem nieśmiertelności, tak na wszelki wypadek. Jeśli mielibyśmy zginąć, no to lepiej mieć ten totemik, kurczę, wiecie, przy sobie. I jedna rzecz, która mi się bardzo podoba, to mianowicie można kupić, widzowie, Strange'a na y, osiem minut i powiem wam, widzowie, że chyba się, kurczę, skuszę na to, żebyśmy tutaj się jeszcze poklepali z kimś. Jedyna y, rzecz, która by się jeszcze przydała, to troszeczkę więcej kobłębów, widzowie, przede wszystkim, bo mamy ich bardzo mało i mało w ogóle jabłek i mało w ogóle wszystkiego mamy przede wszystkim, ale no, no trudno, no nie ma, nie ma czasu, nie ma czasu, y, trzeba, widzowie, się bić, tylko teraz przypomniała mi się jedna rzecz, mianowicie ja, widzowie, mam M V P-a, czyli jak mam M V P-a, to mam oczywiście kit klucze jeszcze, więc sobie szybko otworzymy te dwie, trzy kluczyki, trzy kluczyki mamy, otworzymy sobie, zobaczymy, jak tutaj sytuacja y, dropnie nam, oby coś dobrego, oby coś dobrego, bo ja bym chciał złotą monetę, proszę, spodnie piątki, a ja mam spodnie piątki, Jezu, ale pech. No dobra, widzowie, no to otworzymy sobie tutaj, klata, o, dwie klaty w ogóle jakieś, no to nie za ciekawie, nie za ciekawie, ale mam pewien pomysł, co możemy z tym zrobić w ogóle, a mianowicie pomyślałem o tym, żeby to na rynku wystawić, widzowie, ale klata kozaka to pięćdziesiąt dolarów kosztuje, tego nikt nie kupuje, dobra, to, to nie ma, nie ma sensu, dobra, do kosza, do kosza, do kosza to leci, spodnie też, wszystko jest git, dobra, widzowie, więc mamy naszego stręża, wydaje mi się, że ludzie nie mają stręży ogólnie, więc ja To wypiłem. Musimy tu kogoś znaleźć. Dobra, tu widzę jakiś ziomów w ogóle, więc ja się tutaj na pełnej w ogóle wjeżdżam w nich. Jest na pewno jedna rzecz, która jest pewna. O właśnie, taki ziomal może mieć troszeczkę lepszy ekwipunek ode mnie. Dobra, tu wszyscy są w nederytowych itemach, w ogóle na jakichś kozaków trafiłem. Ja tu myślałem, że to wiecie, że na spokojnie będziemy się bić. No tu mamy jakiegoś spoceńca, nie? No to na ile? Na jednego hita stracił jedno serce, bo teraz jest dozwolone używanie tego moda na serduszka. Ja sam używam. On sam w ogóle stręża, widzowie, wypił. E, nie wiem, czy jest sens, żebym się z nim bił tak naprawdę, bo on ma elytrę. No ja też mam niby elytrę. Dobra, nie, ja stąd idę, ja stąd idę, bo to nie ma żadnego sensu. Nie no, mimo wszystko, widzowie, przydałoby się tu kogoś zaatakować. Ta mapa jest troszkę duża, więc to jest w sumie, e, wydaje mi się, że plus, bo jakbym się tak skupił i sobie ciągle, wiecie, kopał sobie tak z tyłu, to bym miał naprawdę porządny ekwipunek. Tu widzę, że jest jakaś klepa. Chciałbym z niej lekko skorzystać. Nie wiem, czy mi się uda. Bo są jakieś koksy, tu są jakieś koksy w M V P-ach, więc może być troszkę ciężko. Tu w ogóle ludzie przez całą noc się tak wystakowali, że to szok. Ziomal normalnie ma te milion kobłębów, w sensie milion, no nie wiem czy milion, ale na pewno dużo, skoro sobie tak o, po prostu je wydał. Dobra, zakładam elytrę i stąd idę. Wydaje mi się, że też popełniłem duży błąd, widzowie, tym, że ja nie mam nederytowego ekwipunku. Tu jest strefa bez fajerwerek w ogóle, więc tutaj... Tutaj to jest zadyma, nie? Tutaj to jest zadyma z tego, co widzę. Ale tą strefę bez fajerwerek chyba będziemy, widzowie, zamieniać na strefę bez elytr po prostu, bo teraz jak widzicie, ja mam na przykład yy, elytrę na sobie i ja mogę tak, wiecie, latać niby. E, dobra, stąd idę na spawna. Może przy linii tu jakaś klepa będzie, coś teges, nic się nie dzieje, widzowie. Czy ja zmarnowałem mojego stręża na to, żeby nikogo y, nie zabić nawet? Tu jest Macio Gacio, który pewnie też ma cztery razy lepszy ekwipunek ode mnie. Od razu se klatę założył, ale ja widzę, widzę jedną rzecz, widzowie. Kurde, zabrał mi fraga! Darmowy frag dla mnie. Ja go chciałem zdobyć. Ale jakoś dużo mi ten gościu nie bije, widzowie, powiem wam szczerze. Może byśmy, kurde, dodali tutaj stręża dwójeczkę na serwer? Ej, stręż dwójka byłby naprawdę ciekawy. Kazu Besztal jakiś mnie bije i on ma, on ma dobry ekwipunek, ja już to widzę, ale ja muszę krytować, a ja nie krytuję i to jest największy mój błąd, widzowie. Bo no trzeba krytować, jeśli chcesz się dobrze bić, musisz krytować. To jest najważniejsza zas zasada yy, bitki na box P V P. Trzeba robić kryty, a ja tutaj chyba zginę. Nie mam już w ogóle jabłek, mam ostatniego koksa. No jestem, jestem za słaby, widzowie, na to, żeby się bić aktualnie. Pierwszy odcinek od zera do koksa yy, wyszedł moim zdaniem tragicznie, bo nic dosłownie nie zrobiliśmy dobrego. Powinniśmy, nie wiem co zrobić, nie wiem, ja skupiam się po prostu na zdobywaniu przedmiotów, nie? Przez następny po prostu y, dzień, w sensie dzisiaj ja będę tylko i wyłącznie kopał y, i jutro po prostu przerobię wszystko razem z wami, widzowie, żebyśmy, nie wiem, no byli razem przy tym wszystkim. Więc ja się biorę za kopanie, kilof sobie może będę tylko tak przerabiał na bieżąco, widzowie, sto trzydzieści łapek jutro, y, kolejny odcinek, do zobaczenia, na razie i siema.